Zakop podpaskę w doniczce, a nie uwierzysz, co się wydarzy. Ten trik stosują ogrodnicy. Na początek weź większą doniczkę. Dodaj ziemię, uzupełniając ją do około trzech czwartych wysokości doniczki. Teraz weź podpaskę i ją otwórz. Umieść podpaskę w doniczce. Zwróć uwagę, aby strona chłonna była skierowana do góry. To właśnie ta warstwa pomaga w zatrzymywaniu wilgoci i dostarczaniu jej nasionom w sposób kontrolowany. Teraz czas na nasiona. Weź ogórka, przetnij go wzdłuż i za pomocą łyżki wyjmij nasiona. Ułóż je bezpośrednio na chłonnej powierzchni podpaski. Podpaska zatrzyma wilgoć, tworząc idealne warunki do kiełkowania nasion ogórka. Następnie przykryj wszystko warstwą ziemi, dokładnie tak, jak przy sadzeniu nasion. Na koniec delikatnie podlej ziemię, aby aktywować właściwości chłonne podpaski. Teraz wystarczy cierpliwie czekać, podlewając ziemię w miarę potrzeby. Dzięki temu prostemu trikowi twoje nasiona szybko wyrosną. To świetny sposób na rozpoczęcie uprawy ogórków oraz innych roślin. Namocz czosnek w wodzie, aby wypuścił korzenie. Taki czosnek posadzony w ziemi będzie szybciej rósł. To sposób na błyskawiczne ukorzenienie czosnku. Na jedną główkę czosnku uszykuj jedną butelkę plastikową do ukorzeniania. Główki czosnku obierz z wierzchnich łupin, następnie nożykiem zetnij czubki ząbków. Zrób tak z każdą główką czosnku, którą chcesz szybciej ukorzenić. Nawet jeśli już wypuszcza zieloną łodygę, zetnij ją. Ten zabieg pobudza czosnek do szybszego wzrostu i przyspiesza ukorzenianie. Z plastikowych butelek odetnij górną część. Skróć butelkę i włóż do niej odwróconą górną część. Do tak przygotowanych butelek wlej wodę. Włóż do nich główki czosnku. Dolna część główki musi być zanurzona w wodzie. Codziennie sprawdzaj i wymieniaj oraz dolewaj wody. Trzymaj czosnek na parapecie, ale nie w pełnym słońcu. Po kilku dniach czosnek będzie już miał spore korzenie i wypuści młode łodygi. Po tygodniu do dwóch już jest czas na sadzenie. Porozdzielaj główki z korzeniami. Jak widać, korzenie są piękne. Włóż czosnek do miski z wodą i wsyp trochę soli. Mocz czosnek przez około piętnaście minut. Sól chroni czosnek przed szkodnikami i zapobiega rozwojowi chorób grzybowych. Potem go osusz. Jeśli chcesz, część czosnku posadź w doniczce. Może stać na parapecie okna. Takie warunki sprawią, że będziesz miał szybko czosnek w domu. Resztę czosnku wysadź w ogrodzie. Ja sadzę czosnek na gazetach. Ale o sadzeniu czosnku w gazetach opowiem w kolejnym filmiku. Dlatego śledź nas na bieżąco.
Natkę pietruszki mam całą zimę dzięki przechowywaniu jej korzeni tą starą metodą. Okazuje się, że nie musisz wszystkich korzeni przechowywać w kopcu, jeśli zależy ci na zielonej natce pietruszki. Po wykopaniu warzyw jesienią wybrane zdrowe korzenie odłóż. Przygotuj piasek. Do zimowania pietruszki powinien być wilgotny i czysty, najlepiej drobny, taki jak budowlany. Na dnie pojemnika umieść warstwę piasku. Tym pojemnikiem może być wiaderko, ale musi być wystarczająco głębokie, aby pomieścić korzenie pietruszki. Piasek wyłóż też przy ściance wiaderka i następnie ułóż korzenie pietruszki. Pietruszkę najlepiej wcześniej oczyścić z tych łodyg po ściętej natce. Jednak pietruszka musi mieć zachowane zielone łodyżki, z których wyrośnie świeża natka. Korzenie przykryj piaskiem i umieść kolejne, aż do wypełnienia wiaderka. Całość zalej delikatnie wodą. Najlepiej użyć do tego deszczówki. Przechowuj w chłodnym, suchym miejscu, takim jak piwnica lub garaż, gdzie temperatura utrzymuje się na poziomie od zera do pięciu stopni Celsjusza. Dzięki tej metodzie korzenie pietruszki będą świeże i gotowe do użycia przez całą zimę. Wystarczy tylko wiaderko lub inny pojemnik, a będziesz miał zawsze zieloną pietruszkę pod ręką. Mają prawie każdy w domu. Używamy jej do obierania warzyw, takich jak ziemniaki, ogórki czy marchewka. Ale czy wiesz, do czego służy ten wystający element? Większość osób w ogóle na niego nie zwraca uwagi. Jednak skoro tam jest, do czegoś zapewne służy. Obieraczka jest w ogóle dziwna. Ma ostrza przymocowane w jednym miejscu pośrodku, przez co są one ruchome. Dwa nożyki. Już ten element, jak się zastanowić, jest dziwny. Kiedy obierasz warzywa, przeważnie przesuwasz ostrzem w jedną tylko stronę. I tu już jest pierwsza niespodzianka. Prawidłowe używanie obieraczki polega na obieraniu warzyw ruchem w obie strony. Na przykład obierając marchewkę czy ogórek, możesz te warzywa obrać dwa razy szybciej. Zobacz, jakie to proste. To duże ułatwienie podczas przygotowywania obiadu. Wystarczy kilka razy spróbować i już nie będziesz obierać warzyw starą metodą. A co z tym elementem? Jest tylko z jednej strony. Nie jest metalowy. Czasami intuicyjnie przy obieraniu ziemniaków niektórzy użyją tego elementu do usunięcia tych czarnych oczek. Ale ma on lepsze zastosowanie. Możesz nim rozkroić każdą grubszą skórkę, jak na przykład przy obieraniu pomarańczy. Nie musisz używać osobnego nożyka, w ogóle nie musisz używać noża, wystarczy taka właśnie obieraczka. Wiedziałeś, że obierzesz nią pomarańcze? Znałeś tę funkcję obieraczki? Tak przechowywane cięte zioła mogą stać nawet dwa tygodnie. Jeśli często kupujesz pietruszkę, szczypiorek i koperek w supermarkecie, pewnie wiesz, że niestety cięte zioła szybko więdną. Zwykłe włożenie ich do wody to za mało, aby przetrwały w naszej kuchni.
Jeśli chcesz mieć do nich dostęp nawet przez dwa tygodnie, wykorzystaj ten trik. Potrzebny będzie do tego duży słoik. Ważne, aby miał szerokie wieczko. Wyparz go, aby pozbyć się z niego bakterii. Następnie odpakuj zioła z folii, w której były sprzedawane w sklepie. Przygotuj mały wazonik lub szklankę i nalej do niej wodę. Włóż do niej zioła. Postaw go na zakrętce od słoika. Następnie przykryj zioła i wazon słoikiem. Zakręć na nim zakrętkę. Tak i słoik trzymaj w lodówce. Zapewnia on odpowiednią wilgoć roślinie. Dzięki temu dłużej zachowa świeżość. Liście nie będą tak szybko żółknąć i wysychać.
Dawniej każdy miał tę roślinę na parapecie w domu. Ma ona bezcenne właściwości lecznicze. Hodowanie jej jest dziecinnie proste. Wystarczy lekko poruszyć jej liście, by w domu zaczął unosić się piękny zapach. Anginka, czyli pelargonia pachnąca, to zapomniana przez wiele osób roślina. Przez swoje właściwości lecznicze jest uwielbiana przez zielarzy. Można wykorzystać ją do leczenia przeziębienia, stanów zapalnych i migreny. W tym filmie pokażę Ci, jak ją stosować. Włóż liść tej rośliny do ucha. Zapalenie i ból odejdą w zapomnienie. To naturalny sposób na stan zapalny. Niszczy bakterie i wirusy, a przy tym łagodzi obrzęki. Ma działanie przeciwbólowe i przeciwzapalne. Wystarczy zerwać jeden listek. Zgnieść w rękach, żeby wypuściła soki. Następnie złóż z rurkę i włóż do bolącego ucha. Trzymaj piętnaście minut i wyjmij listek. Powinien przynieść ulgę. Czynność powtórz parę razy, aż ból ustąpi. Z liści anginki można wykonać również zdrowotną nalewkę. Należy zebrać sporą garść liści. Kroimy je w małe paseczki. Ta czynność sprawi, że wypuści soki. Wrzucamy je do słoika i zalewamy szklanką wódki. Dokładnie mieszamy. Odstawiamy na dwa tygodnie w ciemne i chłodne miejsce. Pamiętaj, aby codziennie potrząsać słoikiem. Po tym czasie odcedzamy liście i przelewamy nalewkę do wyparzonej buteleczki. Nalewkę stosuje się do walki z bólami reumatycznych oraz z przeziębieniem. Herbatka z jej liści potrafi zdziałać cuda. Anginka łagodzi objawy infekcji górnych dróg oddechowych. Zrywam liście i wrzucam do kubka. Dodaję kilka główek goździków i zalewam gorącą wodą. Taki napar łagodzi ból gardła. Płukanie takim naparem jamy ustnej może być pomocne z walką z bólem zębów lub zapaleniem dziąseł.
Pomoże także wyeliminować problem z nieświeżym oddechem. To roślina, która bardzo pozytywnie wpływa na jakość powietrza. Wytwarza olejki eteryczne, które pozytywnie wpływają na układ oddechowy. Jej zapach odstrasza komary, muchy i kleszcze. Postawiona na tarasie lub kuchennym oknie sprawi, że będą omijać Twój dom szerokim łukiem. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę. Na naszym kanale znajdziesz więcej naturalnych przepisów i wartościowych porad. Subskrybuj, jeśli chcesz wspomóc moją pracę. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym filmiku.